Cześć! W poprzednim odcinku opowiedziałem Wam, jak kształtuje się pogoda w dużej skali. Opowiedziałem o układach barycznych, o masach powietrza, o frontach atmosferycznych. Dzisiaj opowiem Wam, jaki wpływ na pogodę mają uwarunkowania lokalne. Zapraszam! Na pogodę, a w szczególności na wiatr, mają wpływ uwarunkowania lokalne takie jak ukształtowanie terenu, rodzaj podłoża, a w naszym przypadku akwen, po którym żeglujemy. Żeglując po wodach śródlądowych możemy się spotkać ze zjawiskiem inwersji. W normalnych warunkach im wyżej, tym temperatura jest niższa. Temperatura spada wraz z wysokością. Zjawisko inwersji temperatury polega na tym, że w nocy grunt się szybko wychładza. Ten zimny grunt wychłodzi powietrze, które jest zaraz nad nim i wtedy stworzy nam się tutaj warstwa. Ona może mieć 30 metrów grubości, może mieć 100 metrów grubości, w której temperatura jest niższa niż powyżej. Czyli do tej wysokości temperatura im wyżej, tym jest wyższa i dopiero później zaczyna spadać. Jest to odwrócenie stanu normalnego, które blokuje procesy powodowe i tworzy bańkę stabilnego powietrza. Ta strefa będzie żyła pogodowo swoim życiem, więc tutaj gdzieś powyżej może sobie wiać wiatr, chmury będą się przesuwały, natomiast w tej strefie wiatru w ogóle nie będziemy mieli. Pływając po Mazurach w lecie, pewnie zwróciliście uwagę, że wiejący w dzień wiatr wieczorem gaśnie, w nocy i nad ranem jest zupełna cisza, a wiatr zaczyna wiać dopiero kilka godzin po wschodzie słońca, gdy ziemia się już ogrzeje. Nie wynika to ze zniknięcia układów barycznych, ale właśnie ze zjawiska inwersji. Możemy to też zaobserwować teraz, chociaż lata jeszcze nie ma, ale w nocy było naprawdę zimno i też zjawisko inwersji temperatury wystąpiło. Na wodach morskich tego zjawiska nie spotkamy. Morze powoli zmienia swoją temperaturę i nie wychłodzi się przez jedną noc na tyle, żeby zaistniało zjawisko inwersji temperatury. Dlatego pływając po morzu mamy mniej więcej równy wiatr przez całą dobę. Za to pływając w strefie przybrzeżnej spotkamy się ze zjawiskiem bryzy. Bryza jest to wiatr spowodowany nierównomiernym nagrzewaniem się dwóch sąsiadujących obszarów, lądu i morza.
Bryza dzienna polega na tym, że w dzień słońce nagrzewa. I znowu ląd nagrzewa się dużo szybciej niż woda. Od tego lądu ogrzeje się powietrze i to powietrze będzie wędrowało do góry. Ponieważ tutaj nie może zostać próżnia, chłodne powietrze będzie zasysane z nadmorza, a to powietrze będzie je zastępować. Nad morzem się wychłodzi i tutaj będzie opadało. Cały proces ma miejsce na odcinku powiedzmy 50 km i na tym odcinku w strefie przybrzeżnej na morzu, jeziora są trochę za małe, żeby zaszedł taki proces, spodziewamy się wiatru wiejącego w kierunku brzegu. Z kolei bryza nocna odwrotnie. W nocy ląd się wychłodzi i względnie to morze będzie cieplejsze, to tutaj powietrze będzie się unosiło do góry, zimne powietrze będzie zasysane z nadlądu, to powietrze je wymieni, jak już się ochłodzi. To jest bryza nocna. Bryza nocna wieje od brzegu do morza. Tam, gdzie powietrze idzie do góry, tam powstaną chmury. To jest pewien schemat. Jeżeli występują wiatry gradientowe, czyli te wynikające z różnicy ciśnień, to zależnie czy ten nasz <clears throat> ogólny wiatr będzie wiał w tym samym kierunku, czy w przeciwnym, to wiatry się sumują lub odejmą od siebie. Bryzę najłatwiej zaobserwować, kiedy nie mamy wiatru wynikającego z układów barycznych. Wtedy jest tylko bryza i faktycznie czuć, że jeżeli idziemy na plażę w dzień i wracamy z niej w nocy, to zawsze wieje w twarz. Może być oczywiście tak, że ogólny kierunek wiatru jest w totalnie przeciwnym kierunku i jest dużo silniejszy, wtedy tego efektu nie odczujemy. Wypadkowy kierunek wiatru będzie w tym przypadku przeciwny niż bryza. Pamiętajcie też, że bryza jest tym silniejsza, im większe są różnice temperatur. Więc gdy będzie w dzień 20 stopni, w nocy 15, a temperatura Bałtyku będzie wynosiła 17 stopni, to daleko na tych bryzach nie zapłyniecie.
W różnych miejscach świata możecie też spotkać inne wiatry lokalne. Na przykład w popularnej wśród Polaków Chorwacji występuje czasami wiatr bora. Jest to wiatr katabatyczny, który powstaje wtedy, gdy za górami stworzy się wyż. W Chorwacji góry dochodzą niemal do samego brzegu i jeżeli tutaj stworzy nam się wyż, a tu mamy niskie ciśnienie, ten wyż będzie rósł, rósł, rósł. W końcu to ciśnienie o dużej gęstości przekroczy górę. No i jak tutaj przekroczy tą górę, to na zboczu będzie się już tylko rozpędzać, w linii brzegowej robiąc duże zamieszanie.
Su zrno soli, su mrvu kruva i
Takie wiatry występują też we Francji, gdzie są znane jako mistral, i w Grecji, gdzie nazywają się euroklydonem, czy jakoś tak. Oprócz wiatrów lokalnych obserwujemy też występowanie lokalnych zaburzeń kierunku wiatru i siły wiatru wynikające z ukształtowania terenu. Jednym z takich zaburzeń jest zjawisko dyszy. Występuje wtedy, kiedy wiatr napotyka na jakąś przeszkodę. Jeżeli mamy na przykład taką sytuację, wiatr napotyka przewężenie, tu mamy jeden brzeg, tu mamy drugi brzeg, to ten wiatr, żeby się tutaj zmieścić, będzie musiał przejść przez takie wąskie gardło. Żeby ta ilość powietrza zmieściła się w tym wąskim gardle, ten wiatr będzie musiał przyspieszyć. W związku z czym, jeżeli żeglowaliśmy sobie tutaj, będąc już na granicy naszych umiejętności, to tutaj możemy się spodziewać, że wiatr będzie silniejszy. W tych sytuacjach powinniśmy takich miejsc unikać. Z kolei jeżeli jesteśmy na regatach, to w takim miejscu chcemy się znaleźć, żeby tego wiatru dostać więcej. Planując trasę rejsu, warto zwrócić uwagę na kształt linii brzegowej. Weźmy mapę i na przykład planujemy trasę rejsu z Giżycka do Węgorzewa przy zachodnim wietrze. Na Kisajnie nic nas nie powinno zaskoczyć, ale jeżeli wpłyniemy na Dargin, prawdopodobnie wejdzie dysza z Łabapu i to będzie najtrudniejsze miejsce na naszym rejsie. Później będziemy mogli się schronić przy moście Sztynorckim. Wyjście na Mamry też może być trochę kłopotliwe, a później wiatr powinien być w miarę stały. Więc przygotowując rejs, powinniśmy się przygotować na ten silniejszy wiatr, który będzie na jeziorze Dargin i wcześniej zmniejszyć powierzchnię żagli.
Drugim przykładem lokalnego zakłócenia kierunku wiatru jest odbicie. Występuje ono przy wysokich brzegach. Wiejący tutaj wiatr może zmienić swój kierunek. Większość oczywiście pójdzie tu, ale część może się odbić. Co nam w takiej sytuacji grozi? Jeżeli płynęliśmy za blisko brzegu, zakładając, że cały czas będziemy mieli napęd, płyniemy tutaj i mamy ten wiatr zakłócony. Jeżeli przypłynęliśmy za blisko, a mamy dużą falę, może nas ta fala wepchnąć w brzeg. Jeżeli są to mazurskie szuwary, to pół biedy. Jeżeli są to skały na Adriatyku, to gorzej. Od brzegu zawietrznego lepiej się trzymać na bezpieczną odległość. Z kolei z tej strony zawirowanie może przybrać taką postać, że znowu większość wiatru pójdzie tutaj, ale część zmieni kierunek. Dlaczego jest to dla nas ważne? Brzeg nawietrzny jest tym, przy którym często chcemy się schronić. Podpływamy do takiego brzegu i chcemy jak najbliżej niego rzucić kotwicę, żeby być dobrze osłonięty. Jeżeli rzucimy ją tutaj, przy samym brzegu, i ten wiatr zmieni kierunek, to może nas w brzeg wepchnąć. Więc chronienie się przy brzegu nawietrznym jest dobrym pomysłem. Siła wiatru tutaj zawsze będzie dużo mniejsza niż na środku akwenu. Natomiast nie możemy zakładać, że wiatr utrzyma swój kierunek. Musimy tę kotwicę rzucić dalej, żeby w razie czego móc na linie kotwicznej zrobić pełen obrót i żeby nic się z tego powodu nie stało. Znowu, jeżeli wrzuci nam rufę w mazurskie szuwary, to mały problem, jeżeli wrzuci nas na skały, gorzej. A w następnym odcinku opowiem Wam, czym jest skala Beauforta, czym jest prognoza pogody i jakich używamy przyrządów meteorologicznych. Zapraszam.
Zobacz inne nasze filmy lub zapisz się na szkolenie żeglarskie na stronie www.lazyjack.pro.